To jest niesamowite! Wyspy Zielonego Przylądka pojadą na Mistrzostwa Świata. Jest to dzisiaj czwarty film, jeżeli chcecie ich więcej, jakieś 6 albo 7, to po prostu <laughs> zaobserwujcie. Wczoraj w grupie D był kluczowy pojedynek o to, kto zagra na przyszłorocznym mundialu. Jak dobrze widzicie, Republika Zielonego Przylądka pokonała Kamerun. Można powiedzieć, że kibice byli podekscytowani. Nie, naprawdę, to są takie piękne obrazki. Na mojej głównej pojawił się nawet kibic tej reprezentacji. Ale wracają. Do końca eliminacji w Afryce zostały dwa spotkania. Republika Zielonego Przylądka ma obecnie 19 punktów, a drugi Kamerun 15. I ta mała reprezentacja, żeby przypieczętować swój pierwszy historyczny awans na mundial, wystarczy, że wygra jedno z tych dwóch spotkań. A zagrają oni między innymi z ostatnim Eswatini. No dobra, ale czemu to jest w ogóle takie ekscytujące? To są Wyspy Zielonego Przylądka na mapie. Małe, nieprawdaż? Cały kraj ma zaledwie powierzchnię 4000 km2 i mieszka tam około pół miliona ludzi. Dla kontekstu, w przypadku ich awansu staliby się najmniejszym krajem pod względem powierzchni, który zagrał kiedykolwiek na mundialu. Byliby także drugim najmniejszym krajem pod względem ludności na tego typu rozgrywkach, po Islandii. Moim zdaniem właśnie takie historie są najlepsze i nie mogę się doczekać, żeby obejrzeć tę reprezentację na Mistrzostwach Świata. Zaobserwujcie.